Rodzicu, czy wiesz, że dziecko w wieku przedszkolnym ma niezwykłą zdolność do przyswajania języków obcych? Dzieci w tym wieku uczą się języka w sposób naturalny, poprzez zabawę i osłuchiwanie się. Nie analizują, nie boją się popełniać błędów, po prostu chłoną to, co słyszą. Dzięki temu nie tworzą się bariery językowe. Język obcy staje się dla nich czymś zupełnie naturalnym. W programie Dwujęzyczny Przedszkolak wykorzystujemy ten potencjał. Język angielski towarzyszy dzieciom w codziennych aktywnościach dzięki specjalnie przygotowanym materiałom, piosenkom, historyjkom, bajkom i zabawom. Dzieci osłuchują się z językiem w trakcie rutynowych czynności w przedszkolu. Jak wygląda realizacja programu? Każdego dnia dzieci biorą udział w kilku krótkich aktywnościach po angielsku, w formie zabawy. Wszystko odbywa się naturalnie, bez presji i oceny. Przykład? Gdy należy posprzątać salę, nauczyciel włącza piosenkę Time to Tidy Up. Dzieci w naturalny sposób reagują na polecenia z nagrania, zapamiętują słowa poprzez zabawę i aktywności ruchowe. Poznają angielski przez obserwację i powtarzanie zachowań. Wielokrotne usłyszane słowa łączą z obrazkami, ilustracjami lub konkretnymi sytuacjami. Metoda wychowania dwujęzycznego od najmłodszych lat sprawia, że starsze przedszkolaki potrafią śpiewać i recytować w języku angielskim podczas uroczystości przedszkolnych. I robią to z radością. Każdy uczestnik programu otrzymuje wyjątkowy zestaw. Teczkę dwujęzycznego przedszkolaka, kolorowe karty pracy, medal i kamizelkę odblaskową, a także certyfikat udziału w programie. Co ważne, także Ty jako rodzic otrzymujesz dostęp do platformy edukacyjnej. Możesz wspólnie z dzieckiem utrwalać poznane słówka, śpiewać piosenki i oglądać bajki, wspierając przy tym poznawanie języka angielskiego również w domu. To doskonały start w przyszłość. Dzieci, które od najmłodszych lat osłuchują się z językiem angielskim, nie mają blokad i szybciej zaczynają mówić po angielsku w szkole. Jeśli chcesz, aby Twoje dziecko miało codzienny kontakt z językiem angielskim, dołącz do programu Dwujęzyczny Przedszkolak.